Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Dominikana oczami Polki. Z góry chciałam Was bardzo przeprosić za to, że w ostatnim czasie mnie nie było i zgłaszaliście, że tęsknicie za odcinkami, ale niestety i stety wysoki sezon okazał się dla mnie bardzo wysoki, bardzo gorący i bardzo dużo naszych rodaków przyleciało tutaj na Dominikanę spełniać swoje marzenia i kupić swój mały kawałek raju. I bardzo serdecznie z góry pozdrawiam wszystkich moich klientów i wszystkich ci, którzy oglądają i subskrybują mój kanał. Teraz jest sezon troszeczkę spokojniejszy, więc postaram się do Was wrócić z ciekawymi odcinkami. Dzisiaj zabieram Was w bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Jest to miejsce, które przyciąga przede wszystkim milionerów, celebrytów i osób ceniących sobie spokój i standard na najwyższym poziomie. Jesteśmy obecnie w PuntaCana Resort i zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Tutaj znajdujemy się w Casa Klubie właśnie PuntaCana Resort. To jest takie też miejsce startowe do gry w golfa. Także stąd bierzemy sobie taki samochodzik golfowy i jedziemy na pola golfowe, które zaczynają się właśnie za mną. Ale zanim Wam wszystko pokażę, opowiem Wam troszeczkę o historii tego przepięknego miejsca, w jakim się znajdujemy. Więc założycielem i wizjonerem dominikańskim zresztą był tutaj Frank Rainieri i to on właśnie w 1969 roku kupił tutaj aż prawie 6000 hektarów, czyli 58 kilometrów kwadratowych terenu dżungli razem z nabrzeżem przepięknych plaż karaibskich. A jego wspólnikiem później był Amerykanin Kiel i do tego wszystkiego dołączył bardzo znany projektant Oscardelarenta oraz Julioiglesias i to oni właśnie w czwórkę stworzyli miejsce wyjątkowe. Na terenie tutaj PuntaCana Resort znajdują się wille wartości milionów dolarów, piękne rezydencje, posiadłości, hotele, między innymi znany na całym świecie Club Med. A także jest tutaj na pewno co oglądać. Mamy tutaj i marinę, stadninę koni, przepiękne jeziora, przepiękne plaże, które zresztą noszą nazwę Playa Blanca, a także pola golfowe. Także zaraz Wam wszystko pokażę.
Chciałam bardzo, bardzo pokazać Wam Casa Club, <laughs> który jest za mną, ale niestety poza sezonem jest w remoncie, więc nie pokażę, może w jakimś innym odcinku, ale przy okazji opowiem Wam też taką małą ciekawostkę o lotnisku tutejszym. Lotnisko Puntacana jest to międzynarodowe lotnisko, ale jest to lotnisko jako jedno z niewielu na świecie lotnisko prywatne, właśnie należące do rodziny Oscardelarenta, do rodziny Julioiglesiasa. I to, co jest tutaj wyjątkowe i na takim VIP-owskim poziomie, to to, że jeżeli mamy tutaj rezydencję, jesteśmy właścicielami jakiegoś domu, wówczas jeżeli lądujemy w Puntacana w lotnisku, to na płytę lotniska podjeżdża po nas limuzyna, obsługa zabiera nasze walizki, więc niczym się nie przejmujemy, wiezie nas pod same drzwi naszego domu, no i walizki przyjeżdżają później, więc takie luksusy właśnie <laughs> ludzie tutaj mają. Tutaj teraz właśnie jesteśmy w tym Casa Club, tutaj za mną jest basen, zaraz za moimi plecami jest piękna plaża. No i co? Idę się teraz napić kawusi i zaraz do Was wracam. Tutaj przyciągnęła mnie piękna muzyka, więc idę zobaczyć, jak grają na plaży tutaj. Nie wiem, czy to słychać dobrze, ale zaraz Wam pokażę. No i dotarliśmy do miejsca, które bardzo, bardzo chciałam Wam pokazać. Tutaj w PuntaCana Resort jest dość mało znane, a szkoda, miejsce OjosIndigenas. Tutaj jesteśmy przed wejściem. To są takie naturalne, krystaliczne laguny, więc idziemy zobaczyć. Ja tutaj jestem pierwszy raz i sama jestem ciekawa, jak to będzie. Tutaj mamy mapę z 12 jeziorami i mamy zamiar zwiedzić wszystkie.
Z myślą o tym, że woda może być tutaj zimna, pomyślałam o tym trochę zawczasu. Wzięłam ze sobą piankę i jak wy macie, to też polecam, żeby wziąć, żeby nie zmarznąć. Dobra, już mam to w dupie. Patrzcie, ile tam żółwi się wygrzewa na słońcu. Cała rodzinka. No to robimy test wody. Zimna. O Jezu, bardzo zimna. O Jezu, jaka zimna. <laughs> Dobrze, że wzięłam piankę. Polecam.
To, co mogę dać jako tipa od siebie, to weźcie ze sobą na pewno coś przeciwko komarom, bo jak się idzie, to jest w porządku, ale jak się stanie na chwilę tutaj w tej dżungli, no to zaraz te komary obsiadają człowieka. No i wodę na pewno, ponieważ to jest sporo kilometrów do przejścia, a wilgotność jest bardzo wysoka, więc człowiek się troszkę poci. Co jest bardzo ciekawe i interesujące według mnie tutaj właśnie w PuntaCana Resort, to cała idea tego wielkiego osiedla. Tutaj no, <laughs> założyciele, bardzo im zależało na zdrowym i holistycznym podejściu do życia, więc tutaj mają własną oczyszczalnię wody, własną kanalizację, własne wodociągi i to, co najfajniejsze, i właśnie tutaj przyszliśmy, własny ogród, gdzie można przyjść, pozbierać sobie zioła, owoce, warzywa i później idzie się z koszyczkiem tam do takiego punktu i się za to płaci. Tutaj właśnie za mną widać uprawy, tutaj wszystkie mamy zioła. Teraz jest początek lata, więc już jest troszeczkę za ciepło, ale w okresie tym takim jesienno-zimowym jest naprawdę dużo do zbierania. Właśnie mamy na przykład sałaty, tutaj można sobie przyjść, poskubać rozmaryn, który tutaj jest dość trudno dostępny. To nawet nie wiem, co to jest, jakaś botwinka prawdopodobnie. Tutaj można sobie też poskubać aloesy. I tak jak sezonowo mamy owoce czy warzywa, to tutaj mamy seler. Tutaj bardzo, bardzo dużo szczypiorku. Można sobie przyjść i naskubać. O, tutaj rosną papaje. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda papaja na drzewie, ale one są jeszcze niedojrzałe, więc nie do zbioru. A tutaj już są, widzę, że roślinki ozdobne. No to jest dość duże, więc nie będę tutaj tak chodzić po całym tym polu, ale można naprawdę dużo kupić z ekologicznego ogrodu. Zrywamy, idziemy do kasy, płacimy i mamy świeże owoce, warzywa i zioła. Muszę koniecznie pokazać, tutaj też rośnie koperek. Kopru w całej Dominikanie nie kupicie nigdzie. Tylko tutaj w PuntaCana Resort, oczywiście w momencie, kiedy ten koper jest i urósł, bo jego bardzo trudno tutaj wyhodować, ale jeżeli potrzebujecie do ziemniaczków, do sałatki, to tutaj można przyjść, poskubać sobie koperek i zjeść.
O, jednak tamto to nie była botwinka, tutaj jest botwinka i jej też nigdzie nie kupimy, więc jeżeli chce się ugotować barszczyk ukraiński, no to tutaj można przyjść i sobie pozrywać takie liście. Tutaj mamy ogórki, <laughs> takie konkretne, zdrowe ogórki. Tego tutaj właśnie przychodzę koło pasiek z pszczółkami, gdzie można kupić miód prosto od pszczółek. I tutaj jak już pozbieraliśmy swoje warzywka i owoce, to udajemy się do punktu, gdzie płacimy za to, co wybraliśmy, czyli dokładnie tutaj. Możemy pójść sobie na ekologiczny właśnie ogród. Są tutaj iguany, tu są właśnie te pszczołki, o których mówiłam, a no te ptaki, które widzieliśmy. Także można przyjść, się zrelaksować, pozbierać ziółka, poobcować z naturą i wrócić do domu, ugotować sobie kolację. Niesamowite drzewo. Teraz znajdujemy się na jednym z osiedli PuntaCana Resort. To jest Tortuga Bay i tutaj można sobie zobaczyć, albo nie można zobaczyć, bo bardzo <laughs> często te wille są poukrywane, bo to są bardzo duże rezydencje. Ale pojeździmy sobie tutaj w kółeczko, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. O, tu już dojechaliśmy do plaży i do pola golfowego. Tutaj też dom ma właśnie Julioiglesias, Oscardelarenta, ale niestety nie wiemy gdzie. O, tutaj jaki... Oj, nie widać, bo się odbija. Tutaj mijamy kolejne domy. Taka trochę Ameryka. O, jaki duży dom.
Tutaj oczywiście domy też można kupić. Występują one dość rzadko na rynku, ponieważ dość szybko się sprzedają, ale jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to wszystko się da i zawsze można znaleźć jakiś dom idealny dla osoby, która chciałaby tutaj mieszkać. No, tutaj właśnie bardzo popularne są samochodziki golfowe. Mieszkańcy i golfiści poruszają się właśnie takimi samochodzikami po całym osiedlu. O, ten dom na przykład jest na sprzedaż od naszego serdecznego przyjaciela z Włoch. Przyjechaliśmy teraz na krótką przerwę, czyli na obiadek. Jesteśmy w klubie plażowym Playa Blanca. Jest to jeden z moich ulubionych klubów plażowych. Ma naprawdę przepiękne plaże, które zaraz Wam pokażę. Playa Blanca, czyli białe plaże, biała plaża i jest tutaj fantastyczna restauracja. Tylko zobaczcie na tą przepiękną plażę. Na zdrowie!
Plaża, słuchajcie, jest tutaj naprawdę przepiękna. Piasek jest tak biały, że słońce bardzo silnie się odbija i żałuję, że nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych, ponieważ totalnie nic nie widzę. No, jak ktoś ma wrażliwe oczy, to bez okularów ani rusz, ale naprawdę plaża jest niesamowita. Wracam do siebie do stolika, bo już złożyliśmy zamówienie na jedzonko. I idę zobaczyć, czy już czasami nie czeka na mnie. No i przyszło w końcu nasze zamówienie. Ja zamówiłam sobie ośmiornicę. No, mój partner <laughs> poszedł w klasyczne danie, czyli hamburgera. I nasza towarzyszka, czyli moja trenerka od tenisa, zdrowo kurczaczka i oczywiście nie mogło zabraknąć Presidente Light, czyli tutejszego dominikańskiego piwka. Tutaj na tym osiedlu, miasteczku PuntaCana Resort jest wiele osiedli. Już byliśmy w Tortuga Bay, teraz jesteśmy na osiedlu Hacienda. To osiedle jest położone wśród pól golfowych i przy kortach tenisowych Oscardelarenta, na który właśnie jedziemy.
Dotarliśmy do przedostatniego punktu dzisiejszego programu, czyli do Oscardelarenta. O, nie wiem, czy będzie widać. Aj, aj, aj. O, jest tutaj Oscardelarenta i tutaj są właśnie korty tenisowe. Tutaj często odbywają się no, na takim dość wysokim poziomie różne turnieje. Ostatnio nawet tutaj był Alcaraz, który dzisiaj zresztą wygrał szlema we Francji. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda i pokażę Wam zresztą samego pana Oscara, który no niestety już nie żyje, ale to jest właśnie założyciel PuntaCana Resort and Club. O, tutaj właśnie jest pan Oscardelarenta, który jest założycielem całego tego osiedla miasteczka, jakim jest PuntaCana Resort. I to są też korty pod jego nazwiskiem. Nie wiem, ile tych kortów tutaj jest, ale jest bardzo dużo. Są one naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Ola to właśnie tata mojej trenerki, bo już pobiegła potrenować. Także tutaj no, za dużo nie ma co pokazywać, bo są to po prostu korty tenisowe. Tutaj na terenie kortów tenisowych jest też teraz bardzo aktualny padel, czyli jest dość sporo kortów do padla. Mamy aż raz, dwa, trzy, cztery, cztery korty. Akurat na padlu się za bardzo nie znam, bo gram w tenisa, ale jest to nowe miejsce. No i tutaj ci, co grają, to mówią, że <laughs> jest dobrej jakości. Jest tak, jak być powinno. Teraz jest jeszcze środek dnia, więc słońce jest zbyt ostre i dlatego nikogo nie ma, ale wieczorami tutaj wszystkie korty praktycznie zawsze są zajęte. Tak, i tutaj jeszcze pickleball? Pickleball. To już nie wiem w ogóle, co to jest, <laughs> ale też jest. O, a tutaj nawet nie zauważyłam, ale tutaj jest właśnie podpis Alcaraza, który był tutaj ostatnio, jego rakieta i koszulka. Tutaj mamy butik i takie miejsce, gdzie możemy się zapisać na korty, na treningi.
No i jako ostatni punkt programu, ponieważ dzisiaj dzień był bardzo intensywny i myślę, że dość sporo Wam pokazałam, znajdujemy się na polu golfowym właśnie tutaj w PuntaCana Resort. To jest jedno z wielu pól golfowych zresztą. I na koniec jako ciocia Andrea <laughs> opowiem Wam zabawną historię tutaj z mojego życia i też jako takiego tipa, czego nie robić. Więc jak tutaj zaczynałam randkować z moim ukochanym, to jednego dnia zaprosił mnie na randkę, taką właśnie na łonie natury i kupiliśmy hamburgery w Wendy's i zabrał mnie na jedno z pól golfowych tutaj właśnie w Oscardelarenta. Ono było ładniejsze, bo było na klifie, gdzie było widać ocean i właśnie kończyło się jedno z pól golfowych. I niech nie zmyli Was ten piękny zielony kolor, który mam za plecami. Ja tego dnia byłam ubrana cała na biało, przepięknie i kiedy zjedliśmy hamburgery, położyłam się tak na tej trawie i patrzyłam sobie w niebo i kiedy wstałam, okazało się, że jestem całkowicie zielona, ale dosłownie wszystko, skóra, ubrania, wszystko, wszystko miałam zielone. No i poszperałam trochę w internecie i popytałam i okazało się, że w momencie, kiedy oni tutaj dbają o pola golfowe i robią opryski na przykład na tam dwuliścienne albo na jakieś chwaściory, to raz na jakiś czas dodają zieloną farbę. No i ja tego nie wiedziałam i to była taka zabawna historia, więc tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję za to, że wytrwaliście ze mną do końca. A jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, oczywiście o lajki, komentarze też są mile widziane i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!